Cześć. Wielokrotnie mówię w swoich filmikach o tak zwanym ignorowaniu myśli, o odseparowaniu się od swoich myśli, obserwowaniu ich jak chmury na niebie. I wiem też, że to się wydaje <laughs> dla niektórych bardzo proste, ale dla niektórych tak naprawdę sprawia to ogromny kłopot, zwłaszcza dla tych ludzi, którzy są nowi jakby w tym temacie, którzy na przykład nigdy nie słyszeli o medytacji, chociaż no, kto nie słyszał o medytacji, teraz już <laughs> to jest tak wyświechtany temat, że chyba każdy słyszał, ale chodzi mi o osoby, które na przykład nie próbowały medytacji, tak, gdzieś nie zagłębiały się nigdy w ten temat, nie? Więc jakby taka ignorowanie myśli czy separowanie się od myśli może tutaj nastręczać pewnego problemu. I na pewno jeżeli chodzi o nasz nawyk, o nasz nałóg, tak, bo w tym kontekście mówię o tym temacie, to jest to na początku, może być to na początku bardzo trudne, tak? Czyli dziewczyny moje, dziewczyny na mentoringu pytają mnie, ale jak ja mam się odseparować od tych myśli, tak? Jak ja to robię, nie? Jak, bo po prostu wprowadza to dużo takiego gdzieś takiej niepewności, nie? Jak to zrobić, tak? No i ja zawsze mówię, że tego się nie da zrobić, to po prostu trzeba zrozumieć. Tak samo jak, nie wiem, nie robisz nic z myślą, że kogoś zamordujesz, tak? Po prostu przychodzi ci coś takiego do głowy i widzisz, że to jest bzdura, tak? Nie ma żadnego powodu, żeby się angażować w tą myśl. Nie musisz nic robić na to, nie musisz, nie wiem, wykonywać ćwiczeń oddechowych i ta myśl po prostu sama z siebie mija, tak? Bo się do niej nie przywiązujesz, nie dajesz jej żadnego znaczenia, nie? No i niby każdy to rozumie, ale właśnie jak przychodzi co do czego, to może być ciężej. I chciałabym Cię dzisiaj zachęcić, żebyś praktykowała to, o czym mówię, nie tylko jeżeli chodzi o nawyki, ale właśnie przede wszystkim na początku, jeżeli chodzi o małe rzeczy. Bo jeżeli będziesz praktykowała to podejście w tak zwanych małych rzeczach, to ono automatycznie gdzieś wejdzie Ci w krew i będzie gdzieś pojawiać się w tych większych rzeczach, nie? Typu jak nałogi. No i dlatego też mówię o medytacji, bo to jest tak naprawdę dokładnie to samo. Tak? I gdzieś polecam Ci może zacząć od tego, od 5 minut takiej klasycznej medytacji, kiedy zamykasz oczy i skupiasz się na oddechu. To i to jest Twoja jedyna robota w tym wszystkim. Tylko że <laughs> trudność polega na tym, że za chwilkę zaczniesz o czym myśleć. Przypomni Ci się, że nie wysłałaś maila, przyjdzie Ci jakieś wspomnienie do głowy, Coś, nie wiem, coś innego sobie jeszcze pomyślisz, tak? I gdzieś będziesz odciągać się od tego myślenia o oddechu, nie? Ale to jest normalne, tak? Mózg nasz po prostu, nasz umysł tak działa, nie? Że produkuje te myśli non-stop. I jeżeli złapiesz się na tym, że o czymś myślisz, to po prostu wróć do oddechu bez oceniania siebie, bez wkurzania się na siebie, bez zagłębiania się w tą myśl dalej. Tak, wróć do oddechu i czekaj, aż pojawi się kolejna myśl za kolejne 2 sekundy. Nie? I to, <laughs> jeżeli ktoś tego próbował, to wie, że to nie jest takie proste. Znaczy jest bardzo proste, ale nie jest łatwe. Ale jeżeli się to praktykuje dłużej, no to przychodzi to coraz łatwiej. Tak? To gdzieś wchodzi właśnie w to w krew. No i tak też jest z tą obserwacją myśli na żywo, tak, z otwartymi oczami, po prostu żyjąc swoje życie, czyli tak, bycie w tak zwanym stanie medytatywnym. Nie? Jakby to jest, dlatego też ja już nie praktykuję medytacji, kiedyś to robiłam, bo jakby mam to na co dzień, po prostu żyję gdzieś w takim stanie. I oczywiście nie przez cały dzień, tak, też łapię się na ten trik myśli, też gdzieś się wkręcam w jakieś, nie wiem, smutki, strachy i tak dalej. Jestem tylko człowiekiem, ale im większą mam tego świadomość, jak to działa, nie? Czyli że zawsze czujemy swoje myślenie i nic innego, tym łatwiej mi to przychodzi. I chciałabym Ci opowiedzieć dzisiaj historię, którą przeżyłam jakiś czas temu. O, jakieś update'y mi się włączają, sorry. Przeżyłam jakiś czas temu, która właśnie ilustruje to, jak to wygląda w praktyce. A więc tak, ja generalnie całe życie uczę się jakichś języków. No po prostu mam takie hobby, tak? Uczyłam się, jak miałam 20 lat, włoskiego, potem hiszpańskiego, w międzyczasie nauczyłam się niderlandzkiego, no ale to z musu, bo mieszkam w Belgii. Teraz uczę się chorwackiego. Pojechałam do Chorwacji, spodobał mi się język i po prostu zainstalowałam sobie apkę i zaczęłam się uczyć. Tak więc jakby to nie jest jakiś, nie wiem, serio coś, po prostu codziennie sobie trochę klikam w tą apkę. I ostatnio właśnie przed Nowym Rokiem zauważyłam, że będę miała wyklikanych 100 dni, jeżeli 1 stycznia, nie? Więc się mega ucieszyłam, że ja w ogóle jestem osobą bardzo zdyscyplinowaną, tak, jeżeli coś robię, to robię to codziennie, dlatego też napisałam 5 książek, setki artykułów, tak, nie dlatego, że nie wiem, jestem jakimś tytanem pracy, tylko dlatego, że siadam i piszę codziennie tą jedną stronę, nie? Więc to jest taka moja metoda małych kroków. No i właśnie patrzę, że będę miała te 100 dni. I super się ucieszyłam, codziennie już w ogóle sprawdzałam, gdzie tam w rankingach światowych jestem i się pięłam coraz wyżej, coraz wyżej. No i jakoś 30 bodajże grudnia biorę telefon, żeby się zabrać za mój chorwacki, który zawsze lubiłam wieczorem, i patrzę 2 minuty po 12, nie? Czyli szlag trafił wszystkie 98 dni, wszystko przepadło, wszystko od zera. No i zaczęły mi się pojawiać takie myśli, nie? Że a cholera jasna, byłam tak wysoka w tych rankingach, no to teraz w ogóle nie będę miała motywacji, żeby to robić, po co, nie? Jak wszystko przepadło. A zapłaciłam za tą apkę, tak, więc w ogóle przepadły mi też pieniądze i różne takie myśli. No i poczułam, jak się zaczynam czuć źle, jak się zaczynam czuć zdołowana, no co jest naturalne i normalne. I to uczucie tego <laughs> zdołowania niejako mnie obudziło, tak? Czyli nagle się tak złapałam, że czuję się jakoś niefajnie, więc chyba coś tutaj jest nie tak. Chyba moje myślenie w tym momencie mi nie służy. I no, że to był wieczór, szłam już spać, więc myłam zęby i po prostu jakby w momencie, kiedy się właśnie zorientowałam, że się wkręcam w jakąś negatywną narrację, to odseparowałam się od niej. Tak już sam moment zdania sobie z tego sprawy, że moje myślenie tutaj gdzieś krąży w jakichś niefajnych obszarach, sprawiło, że jakby przestałam z tym myśleniem się identyfikować, przestałam brać się na serio. I tak myłam te zęby i obserwowałam, jak się te myśli pojawiają. Tak, a zapłaciłaś, wszystko przepadło, teraz jesteś na miejscu 7528, tak, a byłaś już na miejscu 18, jeżeli chodzi o te dni, i tak dalej, i tak dalej. I po prostu z problemu, który zaczął mi się robić, tak, z jakiegoś takiego, nie wiem, rozczarowania, tak, złości na siebie, zaczęło to przypominać po prostu ciekawy eksperyment. Tak, zaczęło to być fascynujące, a nie straszne, co ta moja głowa sobie myśli. Tak, zaczęłam po prostu widzieć to jako właśnie to przemijające doświadczenie, jako te chmury na niebie, które się przesuwają, tak, jako te treści, ale ja jestem po prostu odseparowana od nich, tak, nie wkręcam się, nie idę za tym nastrojem, traktuję ten spadek nastroju jako właśnie taki wake-up call, jako budzik, że chyba nie należy ufać tym myślom i obserwuję, co się dzieje. I to było po prostu tak cudowne, tak piękne, I wręcz nie tyle, że się nie wkręciłam w te smutne myśli i nie zepsułam sobie nastroju na wieczór, ale także jakby poczułam taką moc, nie? Że ja gdzieś jakby zostawiłam to, tak? I że to, co sobie moja głowa myśli, naprawdę nie ma żadnego wpływu na moje zachowanie, tak? Ani na mój nastrój, dopóki ja nie dam przyzwolenia tym myślom, żeby zabrały mnie ze sobą. Nie? To jest jak pociąg, tak? Przyjeżdża na stację pociąg i on ma po prostu wymalowane na tej plakietce, gdzie jedzie, tak? I jedzie on w stronę złego humoru, nie? Jedzie w stronę depresji, tak? Właśnie to uczucie jest wskaźnikiem tego, gdzie on jedzie. I ja widzę tą plakietkę i ja nie muszę tam wsiadać, tak? Ja już postawiłam jedną nogę do wejścia do tego pociągu, tak? Ale nagle się zorientowałam, wow, ja nie chcę wcale jechać w tym pociągu, nie? I to doświadczenie tak mnie umocniło, to było tak niesamowite i tak piękne. I właśnie zdałam sobie sprawę, że w tych małych rzeczach jest siła, że jeżeli w tych małych rzeczach będziemy właśnie praktykować takie podejście, to uda ono nam się także w większych. Więc spróbuj następnym razem, tak? Jeżeli, nie wiem, zobaczysz rozrzucone skarpetki swojego partnera, tak? I zawsze to powodowało twoje myślenie typu on mnie nie szanuje, on mnie nie kocha, on mnie traktuje jak sprzątaczkę, tyle razy mu mówiłam, tak? Żeby te skarpetki posprzątał, a on je dalej gdzieś rozrzuca, to złap się na tym, że czy ja muszę tak myśleć, co mi to da, tak? Może lepiej zebrać te skarpetki i włożyć je do szuflady, albo nie wiem, po prostu zostawić je tam, tak? On się pewnie sam zorientuje, nie? Jakby wyjdź z tych takich utartych kolejn myślenia i zobacz, że wcale nie musi być tak, jak sobie myślałaś, tak? Że wcale nie musi być tak, jak się nauczyłaś myśleć. Tak, że można gdzieś zrobić krok w tył, obserwować te myśli i właśnie jak się tak obserwuje te myśli, tak jak przychodziły mi te myśli o tym dole i w ogóle, że wszystko przepadło, to w pewnym momencie ja się zaczęłam śmiać gdzieś wewnętrznie. One przestały być straszne, zaczęły być interesujące, a potem zaczęły być śmieszne. No i jaki finał tej historii? Dalej się uczę chorwackiego, tak, już mam kolejnych 10 dni. Puściłam w niepamięć tą porażkę strasznie wielką, tak, i po prostu nie uwierzyłam w swoje myślenie, które mi mówiło, że wszystko przepadło, tak, i już nie ma sensu. Bo gdybym w nie uwierzyła, to bym faktycznie pewnie to rzuciła. I pamiętam, miałam podobną sytuację w 2016 roku, gdzieś tak, kiedy się uczyłam hiszpańskiego i też właśnie zapomniałam chyba po 63 dniach czy jakoś tak. I właśnie wtedy miałam takie myślenie, że wszystko przepadło.
No i się niby dalej uczyłam tego hiszpańskiego, ale już nie codziennie, no bo po co, nie? No bo po co się starać. A tutaj jakby podeszłam do tego zupełnie inaczej i widzę, że nie ma żadnego powodu, żeby zarzucić tą apkę. Jedyny powód to był powód wymyślony, tak? Stworzony kreatywną siłą mojego umysłu, w który uwierzyłam, nie? Więc co? No życzę Ci fajnej praktyki. Spróbuj dzisiaj. Spróbuj dzisiaj od razu, tak? Obudzić się, jeżeli zacznie Ci się pojawiać jakaś niefajna myśl i zobaczyć, czy jesteś w stanie zareagować inaczej niż zwykle, tak? I powiedz mi, co z tego wyszło. Jak wyszła ta obserwacja myśli i czy faktycznie poczułaś taką moc i przekonanie, że żadna myśl nie jest Ci straszna. Okej, to by było na tyle. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejny poniedziałek. Pa, pa!